Archiwum Państwowe w Zamościu pod koniec ubiegłego roku przejęło, przejęło do własnego zasobu negatywy pana Józefa Dudy. Pan Józef Duda zmarł czternaście lat temu, był, był czołowym tutaj w Zamościu artystą, fotografikiem. Pan Józef Duda fotografował Zamość generalnie lat, w latach sześćdziesiątych. Te zdjęcia są już na naszej galerii internetowej, natomiast takie szczególne zdjęcia postanowiliśmy wyeksponować przy okazji, przy okazji Międzynarodowego Dnia Archiwów, który, który obchodzony jest dziewiątego czerwca. Na czym polega szczególna, szczególna wartość tych zdjęć? Proszę Państwa, te zdjęcia były wykonane pół wieku temu, w momencie, gdy zamojski ratusz, ratusz był w pełnej odbudowie. Były, były opleciony rusztowaniami, no i pan Józef Duda wdrapał się na wysokość tutaj, jak można, no tutaj się w tym, w tym kierunku spoglądać, na wysokość chorągiewki, kuli. Proszę Państwa, takich zdjęć nigdy nikt więcej z tamtej wysokości nie wykonał i to jest właśnie, właśnie oglądany ten Zamość z tą wspaniałą właśnie większą perspektywą niż tam z balkoniku pana, pana, pana finalisty. No i Zamość, który dla, dla starszych Zamościan jest, jest tutaj taką sentymentalną podróżą, podróżą w, w przeszłość swoją, swoją młodość, do, do swojej młodości, do, do swojego dzieciństwa. A natomiast dla osób młodszych, no, możemy się, mo, możemy tutaj pokazać, jak ten Zamość wyglądał. Nie ten, nie, nie ta starówka, nie, ten, nie, nie, nie to centrum. Proszę zwracać uwagę właśnie nie na, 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 na pierwszym planie dachy, na kominy, ale właśnie ile rzeczy dzieje się, jak wyglądał tamten Zamość. Jest widoczny jeszcze Małpi Gaj, widoczne planty bez, bez amfiteatru.